Witam Was i dzisiaj zapraszam na służbowe stroje dnia, właściwie na jeden, a o dwóch pozostałych Wam opowiem, bo nie mam czasu na przebieranie. Więc wczoraj, jak mogliście zauważyć, miałam na sobie czarny golf, żółte wzory. Do tego miałam też kremową spódnicę, którą uszyła moja mama, i ten sam czarny żakiet. Dzisiaj jest dzień prezentacji i ubrałam się tak. Czyli ten sam czarny żakiet, pod spodem mam żółtą koszulę, którą kupiłam w butiku na Mazurach kilka lat temu. Do tego mam czarną spódnicę w takie tłoczone wzory. Mam nadzieję, że coś tu widać. E, którą również uszyła moja mama. <clears throat> I do tego mam kozaki. Wzięłam ze sobą buty na obcasie, e, ale nie mam zbytnio gdzie się w nie przebrać, więc nie będę z nich korzystać. E, I w razie czego wzięłam też jeszcze jeden strój. Wzięłam czarne spodnie, wzięłam czarną koronkową bluzkę i wzięłam niebieski żakiet. Także w razie humoru, bądź niepogody, bądź innych wypadków mam szansę się przebrać w coś innego i stworzyć inny strój. No, także to tyle i do zobaczenia. Pa, pa!